Witajcie moi kochani ponownie na kanale YouTube, z tej strony Wojciech Sochacki. Dzisiaj goszczę Was u siebie w domu. Eee, przeprowadzimy sobie trening indywidualny piłkarski w domu. Ja bym to nazwał, że był to dosyć komiczny trening, ponieważ jest bardzo mało miejsca. Eee, nie ma za bardzo jak ustawić nawet kamery, więc e, wybaczcie za to, że w, w pewnych momentach będę troszeczkę e, ucięty. Słuchajcie, absolutną podstawą treningu jest trening na zewnątrz. Unikajmy e, treningów w domu. E, oczywiście ze względu na to, że mamy fatalne warunki e, i ze względu na kuriozalne przepisy, które e, tutaj zaserwował nam Polski Związek Piłki Nożnej, e, w, oczywiście w, w porozumieniu z rządem. Do końca stycznia nie możemy wykonywać jako amatorzy, prawda? Amatorzy nie mogą wykonywać treningów, no bo zawodowcy czy tak zwani półzawodowcy treningi mogą odbywać, co też jest kolejnym absurdem, ponieważ jedna grupa może, a druga nie. No, z całym szacunkiem, ale oczywiście piłka nożna powinna łączyć i, i, i to, że ktoś jest amatorem czy profesjonalistą, nie powinno rozdzielać aż tak tych dyscyplin. No i cóż, mam nadzieję, że będzie Wam się podobać i <laughs> zapraszam.
Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business. Mama, please don't worry about me. 'Cause I'm about to let my heart speak. My friends keep telling me to leave this. So let's get down, let's get down to business. Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business. Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business. Back and forth, back and forth with the bullshit. I know I said it before, I don't mean it. It's been a while since I had your attention. So it might hurt to hear this.
Oh yeah, yeah. Dreams we had don't ever fall away. We can't leave them if we stay the same. And I can't do this for another day. So let's get down, let's get down to business. Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business. Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business. Oh yeah, yeah.
Back with the remix. These boys all my sons like Phoenix. My city and state never ever seen this. Jimmy Neutron, I'm a young boy genius. On the futon, I'ma give her that penis. When this shit's done, I'ma fill up arenas. Ooh, like Gilbert Arenas. Shoot my shot, I'm still with the demons. Ooh, I keep it thorough. I got five chicks in New York, that means one in each borough. I'm in the pocket like Burrow. When I'm back home, no, they treat me like Robert De Niro. Took her to Taco Bell, bought her a churro. Took her home, gave her a cinnamon swirl. I left it in, now I got a one euro. Zeros on zeros on zeros. That's what my bank account balance say. I got a check from a shoe company, now I do anything the New Balance say. I bought her a plane ticket out of state. I got me a shorty from round the way, said I'm in town today. She said she coming over and she down to stay. I got a hit, she been playing that shit, so when she pull up on me, I know what she bout to say. What's poppin'? Brand new whip, just hopped in. I got options, I can pass that bitch like Stockton. Just joshing, I'ma spend this holiday locked in.
All these niggas got me fucked up, nigga.
My body got rid of them toxins.
You want me on this right here? All right, let me go. Let me go.
Sports in the top ten.
Calling my bitch, tell her bring me that noggin. Brain real good, she a scholar. I like a thing with low mileage, good brain with no college. Call me the baby, no Tyler. I'm real creative and stylish. F in my denim. I send the hit, make 'em spin 'em. And I just flew back from L A on the jet yesterday. I go back and forth like I play tennis. I fuck with your hoe, yeah, I feel for it. Still on the billboard, the number one song in U K. And I done got so fucking rich, all these hoes on my dick. I still don't give a fuck what you say. She eat it like a Pac-Man, nigga. Whoop a nigga like I'm Batman, nigga. I just put up in the Batmobile. The reason I ain't fucking with these rap ass niggas, cause they cap ass niggas and their raps ain't real. Believe me, you wanna keep your life and take it easy. I'm rocking water diamonds, need a squeegee. These niggas water down, they drinking Fiji. My whip is orange and brown like I'm in Cleveland. My bitch is mellow yellow like a soda. These niggas tattle tellers, I'm a soldier. Hey, somebody tell them niggas that it's over. You know it's baby, nigga.
What's poppin'? Brand new whip, just hopped in. I got options, I can pass that bitch like Stockton.
Hey, uh, hop on that scat and I caught her. I'm out here with somebody's daughter. She calling me daddy, I'm somebody's father. I gotta go diss it. I when I go kiss it, I put my lips on it like somebody watered the diamond, the glacier, the card in the wallet. She put up to fuck me, but nobody caught it. She told me that she wasn't feeling my music. I fucked it. She told me it's nobody harder, and I'm with the G-ski. I need that shit for the free ski. We are not buying no pussy, you sell it on P Street. It's so much work on my celly, I had to go tell all my bitches, email it to reach me. All in my D M, I follow your B M. She played with the Krosky. We used to fuck on the low ski. She used to lie on my bed and go lie to your face and say I'm just a Broski, nigga, you knows me. You ain't believe it, you wanted to toast me. I had it standing as long as a ruler in case you was coolin' and wanna approach me. Dropped the Bentayga, came back in the color, and she wanna fuck again. I want that tongue again, stuck it so deep that she cough up a lung again. Five star bitches, they on the run again, run again, running in diamonds, they illuminating the way that I come again. I just put so many pennies on the watch and I don't never got a stun again, nigga. Lil Tory.
What's poppin'?
Canada.
Brand new whip, just hopped in. I got options. I can pass that bitch like Stockton. Just joshing. I'm spending this holiday locked in. My body got rid of them toxins.
Damn, I just caught a train, man. Fuck.
Sports in the top ten.
Uh, what's brackin'? Whoa. Brand new whip, new mansion. Brand new tips, new dances. Yeah. Same old dick, new magnums.
You don't wanna see me bratty. Pet the kitty, call me catty. Make your man call me daddy. He talk too much, he's too chatty. Cool. C E O, I'm savvy. Respect the bitch, I'm a maverick. Flexible, so elastic. But don't you dare bend the bitch backwards. Fuck a princess, I'm a king. Bow down and kiss on my ring. Being a bitch is my kink. What the fuck else did you think? Fuck a princess, I'm a king. Bow down and kiss on my ring. It's gonna hurt, it'll sting. Spitting up blood in the sink. I'm crazy, but you like that. I bite back, dances on your nightstand. Never forget I blossom in the moonlight. Screw eyes, glacier with the blue eyes. I'm terrified. <laughs> I'm no Cinderella, but I like the shoes. Big glass platforms, bitch, I'm choosy. Long blue hair, blue as a bruise. Only trust a fella for some light amusement. I'm no prey, but I am pursued. Pray for me, none on the church's pews. No distraction can confuse me. Whiskey in my hip flask, nothing fruity. Fuck a princess, I'm a king. Bow down and kiss on my ring. Being a bitch is my kink. What the fuck else did you think? Fuck a princess, I'm a king. Bow down and kiss on my ring. It's gonna hurt, it'll sting. Spitting up blood in the sink. I'm crazy, but you like that. I bite back, dances on your nightstand. Never forget I blossom in the moonlight. Screw eyes, glacier with the blue eyes. I'm terrified. I'm crazy, but you like that. I bite back, dances on your nightstand. Never forget I blossom in the moonlight. Screw eyes, glacier with the blue eyes. I'm terrified. La la la, la la la, la la la, la la. I'm terrified. La la la, la la la, la la la, la la. I'm terrified.
Moi kochani, z tego miejsca chciałbym ogłosić konkurs do wygrania sto pięćdziesiąt złotych w dowolnym sklepie internetowym, piłkarskim oczywiście. Możecie sobie kupić dowolne elementy właśnie w tym budżecie. A pytanie jest bardzo proste, chociaż e, może być już irytujące, no bo cały czas mówi się tylko i wyłącznie o pandemii, no ale nie możemy o innym, o innej rzeczy mówić, no bo, e, bo, bo, bo cały czas gdzieś nas to dosięga. Pytanie będzie o, o COVID, ale bardzo ambitne pytanie, mianowicie jak myślicie, jaki wpływ koronawirus będzie miał na dalszą e, piłkę nożną? Czy, czy kibice się odsuną od piłki nożnej, czy piłka nożna wręcz przeciwnie, e, po, po powrocie może kiedyś do normalności e, będzie miała jeszcze większe profity, jeszcze więcej osób będzie grało w piłkę, a może czeka kompletna degrengolada, czyli na przykład całkowite zejście piłki nożnej do podziemia i, i, i na przykład, nie wiem, piłka nożna obecnie jest moim zdaniem najpopularniejszym sportem w Europie, a być może za kilka lat, ze względu właśnie na COVID, będzie już niszową, drugorzędną, trzeciorzędną dyscypliną. I też wasze, wasze takie ambitne, merytoryczne podejście do tej sprawy. Swoje, swoje tutaj odpowiedzi możecie wysyłać przede wszystkim na naszego Instagrama. E, oczywiście osoba, która chce wziąć udział w naszym konkursie, musi e, zasubskrybować nasz kanał, e, również obserwować profil na, na Instagramie i e, oczywiście my to będziemy weryfikować i później, jeżeli te wymogi zostaną spełnione, no to czekamy na wasze odpowiedzi tutaj merytoryczne e, na Instagramie. Nie liczy się długość, e, nie wiem, jakiekolwiek podejście do danego zagadnienia. Ważne jest to, żeby to było jak najbardziej merytoryczna, jakościowa, e, konkretna odpowiedź z waszej strony. Tak jak mówię, do wygrania sto pięćdziesiąt złotych bon na zakupy w dowolnym sklepie internetowym piłkarskim. Wracając jeszcze do kwestii samego treningu, oczywiście ilość powtórzeń jest dowolna, tak? To wy jesteście kreatorami swojego treningu, to wy musicie wiedzieć, jakie możecie sobie obciążenia stosować, w jakim czasie i, i ile wykonywać powtórzeń. Oczywiście standardowo mniej więcej wygląda to tak, że dane ćwiczenie wykonuje się około minuty do dziewięćdziesięciu sekund, przerwa później jest około trzydziestu sekund do sześćdziesięciu sekund i kolejne, kolejne wykonywane ćwiczenia. Ja tutaj głównie skupiłem się na ćwiczeniach z piłką, ponieważ takich jest bardzo mało w internecie. Głównie to są jednak ćwiczenia takie motoryczne, bez piłki. Ja się skupiłem na, na ćwiczeniach z piłką. Oczywiście tak jak powtarzam, no tutaj Musimy unikać za wszelką cenę jednak treningu w domu, ponieważ jest ciasno. Ja tutaj pozwalałem sobie kopać w ścianę i, i w drzwi, no ale przy, nie wiem, wykonaniu takich dwudziestu czy trzydziestu jednostek zapewne drzwi byłyby do wymiany, a, a ściana do ponownego malowania. Już tam widziałem, że, że można by było niektóre elementy poprawiać, a co dopiero po dwudziestym czy tam trzydziestym treningu w domu. Także dom to jest absolutna alternatywa. Wy jako zawodnicy musicie szukać mimo wszystko trenowania na zewnątrz, nawet jak jest minus dziesięć stopni, czy nawet minus piętnaście, nawet jeżeli troszeczkę śniegu popada. Oczywiście w tym momencie u mnie na przykład jest ponad pół metra śniegu i wa- warunki fatalne, tak? Czy to na boiskach, czy na, na drodze, ale jeżeli te warunki są w miarę przystępne, kilka stopni na, na, na minusie i, i, i boiska też w miarę odśnieżone, to tutaj gorąco Was namawiam do trenowania mimo wszystko na zewnątrz. Moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że trening Wam się podobał mimo spartańskich warunków. Tak jak mówię, absolutną podstawą dla Was musi być trening na zewnątrz. Oczywiście nie muszę wspominać o tym, żebyście cały czas śledzili nas ka- nasz kanał, subskrybowali. Zachęcam Was gorąco do tego, żebyście promowali nasz kanał, wspominali swoim znajomym o tym, że tworzy się taka fajna społeczność, fajny kanał, na którym będziecie mogli co rusz sprawdzać jakieś nowe zagadnienia odnośnie czy to treningu, czy kwestii prawnych, czy, czy, czy jakichkolwiek innych poradników. No musimy to rozkręcić, tak? Ostatni odzew był bardzo fajny, ale zawsze może być lepiej i liczę na Was gorąco, że tym razem również mnie nie zawiedziecie i pomożecie w, w promocji, bo jeżeli nie będzie tego zasięgu, tych subskrypcji, to kanał całkowicie zginie, a chyba tego nie chcemy. Także słuchajcie, jeżeli naprawdę Wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górze, promujcie, pomóżcie nam chociaż w jakimś stopniu promować kanał, udostępniajcie materiały znajomym. No i cóż, mam nadzieję, że, że, że do usłyszenia i że materiał znowu Wam się podobał. Cześć, cześć.